Cześć! Dzisiaj pokażę Wam grę Bad Piggies. Będziemy powoli robić levele. Może nie wszystko zrozumiecie z tej gry, ale spróbuję Wam jak najwięcej wytłumaczyć. Będę mówił, dlaczego to stawię. Na przykład wiatrak, żeby się przesunął. No i zaczynajmy. Okej, to które z tych leveli zrobić? Może zrobimy Flight in the Night. Pierwszy level. Okej, Angry Birdsy śpią. Król świnek jest tutaj. Co się wydarzy? Myślą jak, żeby ukraść jajka. Okej, to tak to robimy. Czyli opuszczamy. No i oto jest pierwszy poziom. Jak rozumiem, mamy przejechać. To będzie kabina naszego. To będzie kabina naszego. Co tutaj mamy nerw? Mamy trzygwiazdkową deskę mamy. Okej, to wszystko? Nie, to nie wszystko. Zaraz. <gasps> Śmigło nowe. Okej, to już wszystko. Więc silnik sobie, by koła miały się czym napędzać. To koło takie by się kręciło. Jajko i świnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Puszczam silnik. Jedzie. Świnia się rozwala. Niestety muszę powtórzyć level. Okej, powtórzę ten level. Zrobię to wyścigową, rajdową. Okej, nie rozwal się tylko teraz, świnko. Czy udało się nam? Okej, tylko jedno zrobiliśmy. Cóż, idziemy do kolejnego poziomu. Tutaj już trudne. Musimy objechać. Zaraz zobaczymy. Spróbuję to tak zrobić. To jest kadłub naszego statku. To są koła, a to są fajerwerki. A nie, to w tą. Okej. Tak. Tak. To i to. No to jedziemy. Przejechaliśmy. Na ile to jest? Jedna gwiazdka. Kolejny level. Przeszliśmy, cóż, może nie na 3 gwiazdki, ale mega frajda z tego jest.
To jest kadłub. To jest silnik. Dwa koła. Świnka i jajko. Spróbuję... O nie, nie to kliknąłem. Zaczynajmy. Oj, ograniczony czas mam, nie wiedziałem. Może w niedobrą stronę? No chyba jednak nie. Ach, już na czas nie zdążymy. Muszę powtórzyć ten level. Aj, coś się nie tak włączyło, jak się do levela powraca. Okej, tak? No to może zmienimy trochę to tak. Nie, że to tak, to tak, to tak. Może zmienimy trochę i wtedy to inaczej pójdzie o wiele. No jedna. Coś z tego wyjdzie. A nie, nie wyszło z tego nic. Ach, może w złą stronę to postawiłem, więc tak to trzeba zrobić. Strasznie dużo się kręci. Nie, to też nie wyjdzie. Cóż. No to jedziemy! Odpalamy motorówę! Ach. Znowu nie wyszło. Cóż, jak to można to zrobić? Może to. Nie, to jest. Okej, to może tak? Tak. No to jedźmy. Uda się. Nie, nie uda się, ale może coś z tego wyjdzie. Nie. Niestety nic nie wyszło. No nie wiem w sumie, jak to zrobić, ale nie poddajemy się. To jedziemy dalej. Uhu, myjka. Nie. No nie mówcie mi, że to tak będzie jechało. Jak można to zrobić? Jeszcze raz robię próbę generalną. Jedziemy na kółka. Tak, dojechaliśmy do mety. I teraz musimy niestety zakończyć grę. Ale kolejne levele i tak będą. I mam nadzieję, że spodobał się filmik. Do zobaczenia na moim kanale.